Witam serdecznie na Wydziale Zarządzania.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszymy, że firma Danone podjęła decyzję o rozpoczęciu współpracy z naszym wydziałem. No i może pytanie ogólne, jak firma wyobraża sobie tę naszą współpracę, co jako Danone w tym momencie reprezentujecie i jak widzielibyście ten związek z Wydziałem Zarządzania?
Bardzo się cieszę, że rozpoczynamy współpracę. Reprezentuję grupę spółek Danone, czyli firma Danone, Żywiec Zdrój i Nutricia. Jesteśmy liderem w kategorii produktów, produktów mlecznych, produktów roślinnych, wody i napojów, żywności medycznej i żywności dla niemowląt. Mamy bardzo ambitne cele środowiskowe, cele dekarbonizacyjne, cele dotyczące ograniczenia strat żywności. Liczymy przede wszystkim na współpracę dotyczącą rozwiązań z zakresu gospodarki o obiegu zamkniętym, projekty badawcze, projekty edukacyjne, staże. Myślę, że te nasze wstępne rozmowy wskazują na szereg obszarów, gdzie możemy realną zmianę wygenerować w naszej fabryce w Wieluniu, czy też w innych fabrykach w kraju. Bardzo też ciekawe są wątki współpracy z konsumentami, badań, marketingu. Myślę, że tutaj studenci zarządzania zainteresowani tematyką E S G będą mieli sporą przestrzeń do rozwoju.
Wymienia Pani mnóstwo ciekawych tematów, które rzeczywiście są u nas obecne zarówno na zajęciach, jak i no, w obszarach badawczych, którymi się zajmujemy. A co już w zakresie zrównoważonego rozwoju firma robi i na przykład bym chciała możemy opowiedzieć naszym studentom?
Bardzo ważny temat, temat obecny w debacie publicznej to ograniczanie wykorzystywania tworzyw sztucznych. Wszyscy wiemy o zanieczyszczeniu plastikiem środowiska. To na przykład co robimy, to współpracujemy z organizacjami odzysku czy z firmami recyklingowymi, żeby zamykać obieg materiałów opakowaniowych. Przykładowo prowadzimy teraz pilotaż z naszymi partnerami. Przetwarzamy kubeczki po jogurtach Fantazja i Dano, Danio na recyklat, który następnie wykorzystywany jest do produkcji na przykład doniczek. Zależy nam na poszukiwaniu rozwiązań związanych z gozem dla naszych właśnie marek mlecznych, ale też dla marki Żywiec Zdrój. W zeszłym roku zebraliśmy sto procent plastików, który wprowadzamy na rynek. Teraz chcemy wykonać kolejny krok, więc mamy bardzo dużo pytań, czy też wyzwań, gdzie studenci, młoda energia mogą coś fajnego wnieść.
Robi wrażenie. Rzeczywiście robi wrażenie, no i Państwo są taką trudną z tego branżą z tego punktu widzenia, bo pakowania tego Państwa oferty w inne opakowania niż plastikowe trudno sobie wyobrazić, no ale z drugiej strony ten plastik też czasami może być mniej bądź bardziej ekologiczny, także fajnie, że coś się dzieje w tym obszarze i że tych rozwiązań gdzieś Państwo szukają.
Bardzo też ważny obszar to dekarbonizacja. Mamy ogłoszone nowe cele dotyczące redukcji emisji gazów cieplarnianych i to zarówno w produkcji rolnej, w fabrykach, jak i następnie w dystrybucji.
Poszukiwanie efektywności energetycznej, odnawialne źródła energii, optymalizacja procesów. Myślę, że tutaj z perspektywy zarządzania, narzędzi informatycznych, procesów jest tu szereg obszarów, gdzie możemy tę współpracę podjąć.
Bardzo fajne tematy. Jeszcze tylko mam pytanie, tak z własnej działki zajmuję się między innymi zajęciami z metod badań marketingowych. Zresztą w ogóle ścieżka marketingu u nas dosyć prężnie funkcjonuje koło e, Promote Me. Czy mieliby Państwo jakieś wyzwania, pola do współpracy dla nas?
Oj, wyzwań tutaj myślę, że jest, jest bardzo dużo. Może podam przykład regulacji, która nadchodzi, a mianowicie Unia Europejska chce uregulować oświadczenia środowiskowe, czyli green claims, dlatego że no, mamy sporo wyzwań na półkach sklepowych z greenwashingiem i jak formułować komunika- komunikaty dotyczące opakowań, wykorzystania energii w taki sposób, żeby one były zrozumiałe dla konsumentów, żeby przyciągały uwagę, a jednocześnie nie wprowadzały w błąd. Myślę, że to jest bardzo fajny obszar do, do współpracy ze studentami, jak te, formu- jak te komunikaty marketingowe formułować.
Rzeczywiście ta granica pomiędzy green marketingiem a greenwashingiem jest bardzo płynna, no i różnie można to interpretować.
Tak, to jest, jest to bardzo trudne, ale też myślę, że jest tu duża przestrzeń na, na kreatywne rozwiązania.
No i te elementy edukacyjne muszą się pojawić, jeżeli chcemy, żeby społeczeństwo odpowiedziało pozytywnie na to, co robią firmy takie jak Państwo.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak.
Bardzo dziękuję za wywiad, no i mam nadzieję, że dalej będziemy intensywnie współpracować.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.